Hejojo, hejojo, z tej strony mrblaszka, witam was na kolejnym odcinku dawno już niewidzianych Murder Mysterów, a dzisiaj ze mną jest taka ekipa, po mojej prawej jest Bruce!
Jestem.
Jest z nami Neteo!
Yo!
Jest z nami Spanowa!
Dzień dobry!
Jest z nami Vivi!
Hał, hał.
Vivi ma aktualnie laga, ale jest z nami jeszcze Archie!
Hał, hał.
Witam!
Jest z nami Kati!
Jestem, witam.
Taneczna Kati jak zawsze z nami i dziś...
Ja jestem.
I jest z nami Vivi, i Vivi.
Tak. Jestem.
Za tego laga, chciałabym mieć jakiś taki komentarz na sam początek, taka, że jest powrót murderów. Jaki komentarz?
Morder powraca.
Dokładnie, piszcie komentarz, murder powraca, to przypniemy wam serduszko. No i nie zapomnijcie łapki w górę, bo murdery powoli wracają na kanał. No i co? I lecimy pierwszą arenę oczywiście. Dobra, moi drodzy, był to niezwykły dzień w niezwykłym miejscu, w niezwykłych ruinach,
W piwnicy luferka.
A to nie prędzej jakiś...
gdzie siedmiu przyjaciół spotkało się na wspólne poszukiwania w stylu Indiana Jonesa, ale
Co w ogóle?
My jesteśmy przyjaciółmi?
nikt się nie spodziewał, że jeden z nich przyjaciół jest mordercą.
Czyli Blaszka.
Ale głupia historia.
Na pewno blaszka jest.
Czemu uważasz, że ja jestem akurat człowiekiem, który szuka po prostu tutaj przygód w tym i szuka...
Nie.
A ja szukam złota.
Właśnie.
No właśnie, złoto...
Vivi, Vivi, chodź.
Artur jest bezpieczny, idę do Artura.
Vivi.
No nie wiem.
Naciśnij 2. Ej! Vivi!
Ja ci nie ufam.
Naciśnij 2. Vivi, odwróć się.
Widzicie, już się tworzą pierwsze konflikty. Już się pierwsze konflikty tworzą.
Czekajcie, bo ta Vivi mnie trochę denerwuje.
Za chwilę ktoś przestanie mówić.
Zabij ją i możemy nadal wrócić do naszej fabuły, gdzie jesteśmy przyjaciółmi.
Dobra, ja ci ufam ci.
Okej?
Ej, ale popatrzcie, jak jest dobrze, że jeszcze wszyscy się odzywają, więc w sumie morderca jeszcze nikogo nie zabił.
Vivi, patrz, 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 patrz.
Jasne. Tak.
Chyba.
Odwróć się, Vivi. Vivi, patrz. Patrz na to. Mieczyk.
O nie, Neteo ma miecz!
O
Wszyscy
O nie.
nie!
umrzemy!
Wszyscy
O nie.
O nie, no już wiemy, że kto umrze pierwszy, ale
umrzemy, o nie!
O nie.
ciekawe kto to będzie.
Blaszka.
No ja pewnie, ja na pewno umrę, co nie pierwszy?
Mam nadzieję, że to nie będę ja przez moje żarty, że...
Hi.
Cześć Kati.
No.
<laughs> O nie!
Nic nie widziałeś!
Cześć Kati.
Ty też nic nie widziałaś.
O Jezu.
Aktualnie mamy dwa zgony, detektyw razem, ja jestem
O nie!
Nie, zginął.
pomocnikiem detektywa i dzisiaj rozwiążemy tą sprawę, tak Kati?
Mhm.
Dokładnie, i dlatego razem z Kati będziemy was przesłuchiwali. Tylko trzeba znaleźć winnych.
Vivi, dlaczego?
O nie!
Tylko Kati, gdzie ty...
Vivi, odzywaj się do mnie ze światu.
Dlaczego uciekłaś ode mnie?
Teraz...
Halo? Kati?
Ja szukam mordercy, okej?
A już myślałem, że cię zabili, bo się nie odzywasz. Ale uważajcie, bo morderca jest wśród was. I nie wiecie kiedy, nie wiecie gdzie.
Podejrzewam, że to ty.
Na
A ja...
Ja?
pewno ty.
Ty! Na to!
Podejrzewasz po...
Stój! Ty jesteś mordercą!
Stać!
Nie jestem mordercą?
Imię prawa?
Nie jestem mordercą i ciebie i tak zabiję. Po
To naciśnij dwójkę na klawiaturze.
Właśnie!
dwójkę na klawiaturze? Co to jest klawiatura? Dobra, Basia, chodź.
Dobra, Archie, bo ty tutaj widzę, że w ogóle się nie odzywasz.
No.
Czy ty...
No co się nie odzywam?
No, pokaż.
No, mało, mało się odzywasz.
No szukam mordercy. Jak to się nie odzywa?
No.
No.
A wiesz, kto się jeszcze mało odzywa?
Patrz, Basia, zabiję cię i cyk.
Morderca.
No, ale...
O nie!
O shit!
O nie, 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 nie!
O, a to pech!
No i detektyw został zabity. Archie, została nas dwójka. Wiesz, co to może oznaczać?
Archie jest mordercą.
Nie.
Jesteś mordercą!
O nie!
No nie!
Jej!
Ale porobił! O Boże.
A ja tak się tak czaiłem, myślę, nie, nie ma łuku, co nie? On nie ma łuku, na pewno nie ma łuku. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej przygodzie, tym razem w opuszczonym zamku. Nie, dlaczego w ogóle mamy jakieś przygody w ogóle w jakichś randomowych całkowicie miejscach? Opuszczone
Bo jesteśmy ulubienymi
Ja właśnie nie wiem, to
ruiny,
postaciami.
jest głupie.
opuszczony zamek. Kto normalny człowiek tutaj chodzi?
No nie wiem, ty nas tutaj zaciągnąłeś.
Luferek.
Ja zaciągnąłem?
Dzięki, Spanowa.
A wiecie, kto zaciąga takich ludzi na przykład do zamku? Morderca.
Luferek.
O nie!
No właśnie, o nie.
A
Czyżby
Jak tak
jedyną osobą,
jakaś głupia fabuła się ciągnęła?
można?
która może nas aktualnie uratować, jest detektyw.
Detektyw.
Weźmy się może wszyscy w jednym miejscu i zdecydujmy, kto z nas jest mordercą.
A czyli mamy aktualnie,
Zagrajmy w mafię!
Jestem za.
mamy idealne warunki do tego.
Zagrajmy w mafię i będziemy tak wybijać.
<gasps> Ło!
Tak.
Spanowa! Ej, ja myślę, że Spanowa chce zabić tutaj nas.
O Jezu, zamknęły się wrota, a ja, pułapka się zamknęła, a ja się
To było
Neteo.
wystraszyłam.
niechcący, to nie było w planach.
O Boże.
Ja myślę, że Spanowa jest tutaj najbardziej podejrzanym aktualnie. Chciałem je zabić.
Ja?
I gdy byłem na platformie, nadusiła go. I...
No nie.
Udało mi się!
Widzieliście? Mamy podejrzanych już. Panowa i Natek. To ja myślę, że to są mordercy. Jeden z nich. Ja nie przychodzę do was, co nie?
Nie, no gdzieś?
Ja do was nie idę, ja nie przechodzę przez ten okrąg.
Zapraszam, Blaszko.
No i zapraszam, chodź tu.
Nie, nie. Nie, nie idę. Ja wam nie ufam.
Chodź tu.
Ja wam nie ufam, nie.
Przyjacielu.
Wy macie jakąś rozmowę z mordercą.
Teraz przyjacielu! Ty pewnie jesteś
Teraz przyjacielu.
<laughs> Mordo.
mordercą.
A wiecie, kto jeszcze ma dużo przyjaciół? Detektyw i morderca jednocześnie.
Wiecie, kto ma dużo przyjaciół?
O nie!
Bo ja nie wiem, bo ja sam nie mam przyjaciół.
Nieprawda, masz nas. Nie, nie kłamuj się, tylko morderca nie jest twoim przyjacielem, pamiętaj.
Masz nas!
Morderca jest najgorszym przyjacielem. On nie jest przyjacielem.
Jak to nie jest moim przyjacielem?
No nie jest twoim przyjacielem.
A święty Mikołaj? Vivi zgini.
Pomińmy te...
Co?
<gasps> Co?
Ej, czemu? Co jest grane?
O.
A, nie, właśnie spadło.
Co? O nie!
Czyżby to był zamach stanu? Czy ktoś, kto powiedział tu słowo na Z?
O shit.
A to pech!
O.
Artur!
Ojojoj.
Czy właśnie...
O nie!
Mam pytanie, czy posłaliście kolejną osobę, żeby spadła?
Ej, ja teraz się po prostu mordercą, halo guys.
Nie! Wcale tego nie zrobiłem.
Pewnie ty, jesteś mordercą.
Ej, wiecie co? Ten morderca w ogóle dzisiaj grać sobie nie musi, bo wy zrobicie robotę za niego.
No jasne.
Ja obstawiam, że to jest Bruce.
Oj, w sumie faktycznie.
Wow!
O nie! O nie, Vivi!
Powiedz, że spadł! Powiedz, że spadł do dziury.
O nie!
Ej, pozostało dwóch żywych.
Dlaczego? Natek!
Ej, czekaj, został Natek, ja i Spanowa.
Ty jesteś mordercą!
Poczekajcie, róbmy drogą dedukcji. Spanowa chciała mnie zabić, Natek chciał mnie zabić. Ej, weźcie zabijcie się obydwoje, przynajmniej będzie pewność, że to nie ja. To jest
Ale
Czyli to
najlepsze.
bądźmy spokojni, zróbmy, nie wiem, pomyślmy
Blaszka.
Nie, mnie przez całą grę nie widzieliście, a wiecie, kto jest najmniej podejrzany?
może.
Tego, którego najmniej widać. Albo odwrotnie.
<laughs> Spadamy nie widziałem.
Zróbmy tak.
He?
Niech panowa spada.
No, mam pytanie, Spanowa, dlaczego ty się kampisz przy łuku detektywa, mam pytanie, to jest podejrzane. Natek, idziemy obalić władzę, ho, bo ona stoi na tym tronie, trzeba ją obalić.
Dobra.
Spanowa, rzuć mieczem.
Ja jestem niewinna.
Zobaczmy twoją niewinność. Łukiem sprawiedliwości! En garde!
Naciśnij dwa. Naciśnij dwa, żeby było udowodnione.
A patrzcie! Natek! Natek! Tryb snajperów! Lecimy! Jak na tego, jak na misji.
O nie.
W Afganistanie, lecimy. Dum, dum. Nie trafiłem!
Brawo.
Gdzie ty jesteś?
Dajesz!
Po łuk!
Zabij go.
Szybko!
O nie!
Finish him!
Gdzie ten łuk?
Bo...
Wyżej, wyżej, wyżej.
Gdzie?
Niżej!
Gdzie? O, jak tam się dostaliście, co?
O mój Boże.
Mam!
Panowa.
Zabij ją szybko!
Du du du!
Dawaj!
Du du du.
Nie bij!
Idzie!
Co? Jak?
Boże, Blaszka!
Jak to zginąłem?
Brawo. Spanowa ma tylko dwa morderstwa.
Co?
Vivi mnie w ogóle zabiła.
Wygrałam!
Dwa. I to jestem ja i Natek. Jak wy się sami zabiliście?
Vivi też ma dwa morderstwa.
O ja cię.
Najgorzej.
Najgorzej.
Dobra, widzimy się już na kolejnej arence. A my właśnie zaczynamy kolejną arenkę i tym razem jesteśmy jak zawsze wszyscy niewinni, ale już wiemy dobrze.
To ja znowu proponuję, żebyśmy się wszyscy razem zgrupowali i
Raczej moim zdaniem to nie
Tak, jestem za.
Nie, nie, nie.
jest dobry pomysł, Vivi. Moim zdaniem lepszym pomysłem byłoby organizowanie wspólnej wycieczki.
Ale
Jesteśmy w Wenecji, we
dobrze,
A to nie
Włoszech.
dobrze, wspólna wycieczka.
Włoszy? To są Włochy prędzej.
Wow!
To Blaszka, możesz być przewodnikiem
No są... No
A Benet to są
w takim
to tak,
Włochy.
razie.
zapraszam tutaj, dobra, już mamy czwórkę niepodejrzanych ludzi.
Tak.
Jeden to detektyw, drugi to morderca, więc mordercy tutaj z
No.
O nie!
nami nie ma.
O nie!
To tak, to zapraszam was wszystkich na mój prywatny statek, który się znajduje
Kochani, gdzie jesteście?
Dobrze.
o tutaj.
Mhm.
Dołączam się do wycieczki.
Wow!
Patrzcie, proszę, topi się.
Tam da się wejść?
Wow!
Tam da się wejść?
Mhm.
Ej, ale nie wolno tu wchodzić. Dobra, i teraz w ogóle robimy zawody, bo teraz tutaj się wszyscy zebraliśmy, robimy zawody. Kto dłużej zostanie w wodzie.
Jak nowej?
I ten wygrywa
O nie, dlaczego? Ale ja chcę żyć.
Nie!
łuk detektywa. Co wy na to?
Nie, nie, no za szybko się skończy, mówię ci, trzeba żyć.
Ja chcę żyć!
Trzeba żyć? To mnie przekonaj do tego.
Trzeba żyć, nie umierać. No trzeba żyć, nie umierać.
Żyć nie umie. Dobra, to moim zdaniem ktoś właśnie umarł.
Ktoś umarł chyba?
Czyli ktoś Vivi z ciebie się perfidnie nie słucha.
Vivi, to ty?
Czyli Neteo w ogóle z nami nie było i Kati, to musi być ktoś z nich.
Wal się, Vivi, jestem duchowo.
A Archie?
A, dobra, to już wiemy, że
Archiego nie było.
Tam jest Katy.
i Archiego nie było.
O nie!
Nie było kilku osób.
Kati, pokaż mi swoje towary.
Katy.
Ej, bo ja ginę.
Nie gin!
Kurde.
Ja mam tylko to, to i to.
Żyj!
Dobra, udało mi się przeżyć. Cześć, cześć Spanowa, dziękuję, że mnie uratowałaś.
Dzień dobry.
Ja się będę obracał za tobą, ja tobie nie wierzę, co nie?
Jestem jak taka syrenka na statku.
Mi, ja jestem niewinna.
Jaka syrenka? Ale ci mam pytanie, a czy ta syrenka miała czasem nie przypadkiem, nie wiem, może miecz w ręce? Cześć Vivi.
Hej.
Nie mogę, bo nie żyję.
Nie wierzę ci!
<laughs>
O nie!
<laughs>
Kurde no!
No
O,
A to pech!
nieźle!
Vivi, to nie ja, to nie ja.
A to pech!
Nie bij.
Ej, czekajcie, bo za...
Zabij mnie.
Nie!
Ale Bruce był z nami chyba.
Użyjcie mocy logicznego myślenia.
On był... O nie!
Basia jest mordercą na 100%.
Ej, poczekajcie, Vivi, poczekaj chwilę!
Zastrzel ją! Zastrzel
Zabij
Pomyśl chwilę.
ją!
Basię!
Pomyśl chwilę.
Zastrzel! No nie!
No nie!
Bruce!
Mama!
Uciekaj! Twoja nadzieja, twoja nadzieja! Do wody! <gasps> Ale parkier, ale oszukał!
Kati!
O łuk!
A gdzie jest łuk?
Minąłeś go!
No cię uciekła!
Vivi ma! Vivi!
A patrzcie, co robi Bruce, on to robi!
O
O nie,
Nie!
nie!
robi.
Ja cię.
Vivi była detektywem?
Znowu morderca tak.
Czemu się nie przyznałaś?
Kati nie bij.
Dobra, widzimy się już na kolejnej arence. To był kolejny piękny dzień, gdzie siódemka przyjaciół poszła kopać diamenty, ale jeden z kolegów był niemiły i chciał diamenty tylko dla
O tak, chodźmy kopać.
Zdrajcą!
siebie.
Jak to? I dlaczego to jest Kat?
To nie ja!
Co?
Why?
Ale ostatnio byłeś mordercą.
Ale ja być bogaty i ja mieć inną rzecz.
No dobrze.
Czyli mówisz, że jesteś osobą godną zaufania, tak?
Ja zbieram trzy... O Boże, ptaki się drą.
To się drze?
Taki się drą?
Tak.
Jesteśmy w kopalni.
Co? Chyba nietoperze.
Tutaj... No właśnie.
No to nie toperze.
Panowa, może jaki chcesz komentarz za to, że czujesz się, że twoje diamenty mogą zostać ukradzione?
Lubię nietoperze.
Dobra, piszcie komentarz, lubię nietoperze, to przypniemy wam serducho. I jak coś, to biegam koło Arci, jak przestanę się odzywać, to Arci mnie zabił.
Aha, to fajnie. No to ja
Ale mogę
Oki.
wypuszczam
Dobrze
poinformować, że jest na
demony.
wiedzieć.
arenie stek. Jest pewien ciastek na arenie, którego radzę
Hej, Natek.
Nie.
Hej.
unikać.
Jest pewien ciastek.
Proszę mnie nie bić.
Natek,
Nie ma żadnej...
Czym jestem...
odwróć się.
Jaki ciastek.
Tak, jest
Jaki
Nie jestem mordercą.
ciastek.
Ja nie wiem, o co chodzi, nie nawet.
Ale ja ci nie ufam.
Dobra, to mi nie ufaj.
Nie ufam ci.
Aha.
O nie!
I detektyw został zabity. To było dosyć szybkie. I ja obstawiam z...
Ja cię.
Mam pytanie, czy...
Odegrałam się.
Dobra, wiemy, że detektyw już nie żyje.
Gdzie jest pan ciastek?
Ale mam lagi straszne.
Gdzie jest pan ciastek?
Dobra, czyli my jesteśmy niewinni.
Tak, dobra, Arci, ja myślę, że możemy sobie nawzajem zaufać, co nie?
No to dobra, czyli muszę.
Uciekaj! Góra! Las! W dół, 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 w dół. Chodź tu, chodź tu. Vivi? Vivi, Vivi.
Co? No?
Co się stało z Arcim? Był 5 sekund temu koło mnie.
Bo ja uciekłem, ja żyję nadal.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, no to uciekł, no.
Dobra. Obstawmy, że ty nie jesteś mordercą. Arci nie jest mordercą.
Tak.
Czyli obstawiamy, że Bruce jest mordercą.
Tak.
On tam biegnie.
Nie, czyli obstawiam, że ty jesteś mordercą.
On tam biegnie!
O!
O.
Co się stało?
Pan ciastek!
Vivi.
Kto był?
Vivi!
Nie, dlaczego?
Vivi!
O nie!
Ja już chciałam wyciągnąć ciasteczko.
<laughs> Dobra, widzimy się na kolejnej arence.
Jak ty chyba Kati dobyłaś.
Królowa!
Dobra, moi drodzy, witam w moim zamku.
O!
Ja tu
Jak twoim? Ja jestem nową
Ja będę
Ej, ja chcę być
królową.
królową!
królem.
Jestem królową.
ogłaszam się tu królem. Wiecie dlaczego?
Ale ja jestem królową!
Ponieważ mam berło, a bez berła nie ma władzy. Nie macie berła, więc nie macie aktualnie władzy.
A twoim berłem jest nóż pewnie.
A ja mam morderczą pułapkę.
Nieprawda.
Panowa.
Dobra, Vivi, Kati, byliście koło mnie.
Nie.
Czy ja kogoś zabiłem?
Tak.
Panowa, dam ci złoto, jak mnie nie zabijesz.
Nie.
O, dobrze.
To nie byłeś ty. O ty!
Pano...
Ja mu ufam, ja mu ufam.
O.
Dobra, Vivi.
Ja coś sądzę, że to Neteo.
Ufaj!
Tak?
Vivi, poczekajmy, popatrzmy, co się stanie.
Tak.
Nie, ja się teraz was boję wszystkich.
Nie, Neteo jest na pewno.
Ej, bo już Archie nie żyje, co nie? Archie nie żyje.
Żyje.
Żyję!
Koledzy.
A nie żyje, patrzcie.
Bo ty go zabiłeś. Król nie może zabijać podwładnych.
Jednak żyje. Czekaj, to kto nie żyje? Bruce. Bruce nie żyje, a jak wiecie, Bruce był bardzo cenną osobą w naszym królestwie.
Bruce nie żyje.
On codziennie rano wypiekał chleb, aby mieliście
Tam jest złoto.
Tak.
co rano jeść na śniadanie. I
I teraz nie macie co jeść.
Zrzuciłeś złoto!
morderca zabił naszego piekarza.
Lubię cię.
Wiecie, co to oznacza? Że nasze królestwo przez niego upadnie. I ja jako tutaj naczelny...
O to Archiego zabijmy, on jest mordercą.
Co? Czemu?
A
Dobra,
Bo ty mnie
nie wiem.
to może zróbmy głosowanie.
podejrzewałeś.
Zróbmy
O!
<laughs>
Pa, pa!
Tak, robimy głosowanie.
Przegłosowane.
Papa.
O!
<laughs> To tak.
Dobra. Ktoś z nas, naszej czwórki tutaj, piątki,
Jest
Właśnie...
jest
morderca.
Ja się was
O!
mordercą.
boję, nie?
Ktoś z was zabił i jest winny, ale zobaczmy, co się stanie,
A się was boję, więc się przed wami ukrywam.
Kogo?
drodzy. Jest...
Artur!
Wiedziałem!
Nie!
Wow! I <laughs> Natek
Wiedziałem!
Ja cię, Artur!
wygrał.
Kati zabiła panową?
Ja wiedziałem, że to ty.
Dobra, widzimy...
Miałam celowane, a spanowa mi weszło pod mój łuk.
Dobra, widzimy się już na ostatniej arence. Dobrze, moi drodzy. Jesteśmy w pięknym biurowcu, gdzie...
Archie morderca.
Bez serca.
Aha.
Nie, mi się wydaje, że to już będzie Bruce, nie? Teraz na pewno.
Albo spanowa.
No.
<laughs> Albo Spanowa.
Ja!
Znowu.
Dobra, moi miśki.
Panowa, dlaczego za mną chodzisz?
Bo ja jestem detektywem w tym mieście.
No bo szukam przyjaciół.
Widzę Neteo.
Dobra, to ja ufam
Ja
Nie, idź stąd!
Arciemu.
Ja chcę się zaprzyjaźnić z Archim.
Arci... Ja w ogóle jestem za tym, żeby zrobić w tej salce o tutaj spotkanie biznesowe.
O!
No, zapraszam.
Proszę
Okej.
Okej, czyli to nie
usiąść. Proszę
Dobrze, to
z nas, okej.
usiąść, proszę usiąść, poczekajcie.
Gdzie? W której?
Niech tu na razie nikt nie wchodzi, proszę usiąść.
Przyjaciele, poległam.
Kati tu, Kati, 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 Kati.
Spokojnie, nie, nie, nie więcej, znaczy, kurde, no.
Kat.
Dobra, to witamy w...
Nie, to idę, tam jest morderca Bruce!
Proszę nie wchodzić do sali, proszę, wypraszam, wypraszam.
Okej, idę stąd!
Witam w naszej filmie Zabić mordercę. Dzisiaj spotkanie biznesowe jest takie jedno, że...
Ja też chcę wam pomóc, jestem miły.
Dlaczego pan Archie wyszedł z krzesła?
O mój Boże, ktoś umarł!
Nie, jak mogłeś!
I dlatego te zebranie, proszę wrócić, proszę panie Bruce wrócić na proszę wyjść, proszę wyjść, proszę wyjść!
Ja podziękuję.
O, Spanowa! O nie!
My nawet nie dokończyliśmy spotkania biznesowego, no co jest?
Powiedziałem tam zaprosić, a nie!
Nawet go dobrze nie zaczęliśmy.
No właśnie.
Żyjcie, kochani.
Przeżyję. Tylko muszę wiedzieć, gdzie on jest, ten typ. On mnie goni, ten typ.
Plecy.
Mhm.
Mnie goni.
Tyły, tyły, tyły.
Jest gdzieś łuk?
360 zrób.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jezus Maria! Nie!
Zbieraj złoto i zabij.
No Bruce, Mario.
Tobie cała nadzieja.
Ja cię lubię, pamiętaj.
Pamiętaj, możesz dostać awans!
Ja miałam łuk, tak jakby co?
Miałaś.
Jest w sali spotkań.
No i koniec.
No nie, Natek.
Nie.
No to wszystko popsuł.
Na tego zepsuł spotkanie biznesowe.
Bardzo fajne ostatnie słowa miał Bruce.
Dobra, widzimy się już na zakończenia. Dobra, moi drodzy, i to by byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Taka ekipa dzisiaj z nami była. Mam nadzieję, że już na kolejnym odcinku z Murderów będzie nas trochę więcej. I dzisiaj od mojej prawej, dzisiaj ze mną był Bruce.
Byłam.
Była ze mną Vivi. Niemowa, był ze mną Archie.
Był.
Była Spanowa.
Byłam!
Był Natek.
Byłem!
Oraz Kati.
Byłam.
I nie zapomnijcie...
I byłam, hejo, hejo, hejo.
I dokładnie, Vivi zawsze z opóźnieniem i nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrypcji, no i trzymajcie się do następnego i bajojo!